Hej kochani, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Na samym początku tylko wam powiem, że albo inaczej, chciałbym was zaprosić na mój drugi kanał. Tutaj link macie poniżej tego filmu. Jeżeli potrzebujecie chwili takiego relaksu, wyciszenia się, proszę wbijcie tam na ten kanał, zostawcie subskrypcję, jakiegoś lajka, komentarz, naprawdę będzie mi bardzo miło. Mam tam na razie tylko 14 lub 15 subskrypcji, także to jest dopiero sam początek kanału, ale mam nadzieję, że się wam spodoba. Także jeszcze raz zapraszam, tutaj na dole link. A dzisiaj przygotowałem takie zdrapeczki. Jest to trzeci pojedynek tych zdrapek. Dwa poprzednie były remisowe i w tych było 25 koron, i w tych było 25 koron. No i trzeba było zrobić dogrywkę. Dzisiaj ta zdrapka milion wygląda trochę inaczej, ma taką inną szatę graficzną, różową. Nie mogłem kupić, nie mogłem znaleźć tej starej, takiej niebieskiej, jaka była w poprzednim pojedynku. No ale udało mi się znaleźć tą, także podrapiemy dzisiaj taką różową. Mamy tutaj dwie gry. Tutaj w tym polu większym, w tym mniejszym. Jedna zdrapka kosztowała 25 koron. Ta zdrapka też kosztowała 25 koron. Tutaj mamy też dwie gry. Jedna gra jest tutaj do zdrapania, a druga tutaj w tym BMW. W tym szukamy miliona koron, to jest główna wygrana, zostało jeszcze w Norwegii 6 sztuk z 12, czyli 6 już ktoś znalazł. Jest też wiele innych ciekawych premii. No i tu chodzi o to, że musimy znaleźć te 3 razy tą samą kwotę, no i ją wygrywamy. A tutaj gramy o główną wygraną, czyli o BMW X5. Nówka sztuka oczywiście. I żeby ją wygrać, musimy znaleźć 3 razy znaczek BMW. Oj. Taki znaczek jak tu jest, o, cyk. 3 takie znaczki dają nam wygraną. I ta BMW jest 8 sztuk w Norwegii do znalezienia. A wartość tej BMW to ponad milion koron, zobaczcie. Także dużo szmalu. Dobra. Po króciutkim intro wracamy do drapingu. Dobra, ja zacznę dzisiaj od... Zaczniemy od tych 3 sztuk BMW. Przybliżymy troszeczkę, żebyście lepiej widzieli to. No i przejdziemy do drapanka. Także tak jak mówiłem wcześniej, szukamy tutaj trzech, no najlepiej trzech znaczków BMW lub trzech po prostu tych samych kwot. To też da nam jakąś tam wygraną. Także zaczynamy. Pierwsza to jest 1000 koron.
Druga. O, i tu mam ten znaczek, tak to wygląda. Każdy dobrze wie, jak wygląda znaczek BMW przecież, ale wam pokażę. Mamy 1000 razy 2. Czy będzie razy 3, ale byłoby fajnie. 25. Tutaj mamy 100 koron. Znaczek po raz drugi. Mamy dwa, jeszcze jeden i będzie fajnie. <laughs> 200 koron. Ta, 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 ta. 25 i 25. Wow! Jest 25 koron w tej zdrapce już. Także BMW wychodzi na prowadzenie. Mamy tu jeszcze drugie pole ścierne oczywiście. Ten, kto nie widział tam na początku, jak mówiłem, to jeszcze raz tutaj poniżej tego filmu jest link do mojego drugiego kanału, także zapraszam. Będzie mi bardzo miło, jak was tam zobaczę. Mamy 25, 25, 50, mamy 10 tysięcy, 100 tysięcy, 10 tysięcy po raz drugi i 25 po raz trzeci. Mamy tutaj 50 koron. Wow, mamy 50 koron wygrane w tej zdrapce. Super. Dobra, idziemy dalej. BMW zdrapka numer 2. 200. Znaczek BMW. 1000. 200, 10 tysięcy. 1000 po raz drugi. 10 tysięcy po raz drugi. Sprawdźmy te rogi, czy tutaj się nic nie kryje, ale chyba nie. 50 po raz pierwszy. Znaczek BMW po raz drugi. I tutaj chyba już nic nie ma. Nie. Dobra. Także tutaj puściutko na razie, ale jeszcze tu mamy malutką szansę jakąś. Sprawdźmy. Mamy 25, mamy 100, mamy 25, mamy 1000 i uwaga, uwaga, 1025. Druga zdrapka z rzędu trafiona. Jej, super. Mamy tutaj 50 i tutaj 25. Także BMW zdrapki jak na razie fajnie, fajnie. Mamy jeszcze trzecią sztukę, zobaczymy, czy też będzie taka szczęśliwa jak dwie poprzednie. Zaczniemy najpierw tutaj od pola bonusowego. Mamy tutaj 50, mamy tutaj 1000, stuwa, 50 i uwaga, uwaga, 1000 i stuwa. Czyli tutaj nie mamy nic, ale jest szansa jeszcze tu pod tym BMW.
Znaczek BMW, jeden, drugi. Wow, ale czad. Dwa obok siebie. Dajcie trzeciego, dajcie trzeciego. Nie. Jeszcze nie. 10 tysięcy. Mamy 200. Mamy 50. Mamy stuwa. Mamy stówę. Mamy też 1000 po raz pierwszy i tutaj będą jeszcze dwie liczby. Albo znaczek. Mamy 10 tysięcy po raz drugi i uwaga, uwaga, co możemy wygrać? Albo BMW, albo 10 tysięcy. Nic innego tu może już nam nie wpaść raczej. Mamy 50, także ta zdrapka trzecia jest pusta. Dobrze patrzę? Dobrze patrzę. Ale summa summarum jest ok. Wydaliśmy na BMW 75 koron i tyle odzyskaliśmy. Jedna zdrapka daje nam 50, drugą 25, a trzecia jest puściutka. Ale i tak fajnie, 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 fajnie. Ale teraz możemy przejść do tych nowych różowych milionów. Zobaczymy, jak sobie poradzą te zdrapeczki. No, BMW zawiesiło, jeśli chodzi o mój kanał, to BMW zawiesiło poprzeczkę dość wysoko, bo tutaj u mnie na kanale nieczęsto zdarzają się wygrane. Także zobaczymy, czy ten milion flax sobie poradzi. Ładnie wygląda taka różowiutka, taki ponczuś. Taki donat, o bym powiedział, taki donat z taką polewą różową, truskawkową. Niam, niam, niam. Dobra, szukamy. Mamy tutaj 10 tysięcy. 50. Mamy stówę. Mamy stówę, tylko że 100 tysięcy. Mamy 50 po raz drugi. Mamy ten piękny milion upragniony. Milion, tudum. Dobra, idziemy dalej. Mamy milion po raz drugi. Wow. Czy będzie po raz trzeci? Uwaga, uwaga, emocje, emocje. Czy nie, tu już odkryłem. Tutaj będzie chyba 10 tysięcy. 100 tysięcy. Ale tu chyba coś jeszcze będzie na dole. Czy już nie? Tak, jest tutaj 100 koron jeszcze. Ale niestety to jest 100 koron, które nam nic nie daje. Bo mamy 2 razy 100 koron. Ale to nic. Mamy tu jeszcze grę numer 2. Sprawdźmy. Mamy 100 tysięcy, mamy 1000, milion, milion po raz drugi, 1000 i 50.
Także 2 miliony, 2000, 2 razy 1000, 50 i 100 tysięcy. Także pierwsza ta zdrapka milionowa niestety jest do kibelka. Ale mamy jeszcze drugą i trzecią. Także trzymajcie kciuki. Lecimy dalej. Ui, zaczęło się, zaczęło się. Milion, milionowo. Milion, stuwa, 500 koron, 25, 100 tysięcy, 25 po raz drugi i 25 po raz trzeci. I tu mamy jeszcze 10 tysięcy i 100 tysięcy. Mamy kolejną wygraną, słuchajcie. 25 koron. Czyli fajnie, fajnie. A tutaj jest jeszcze szansa jakaś, jeszcze jedna, 250, 500, milion, 50, 50 i milion po raz drugi. Także w tej drugiej grze było puściutko, ale ta pierwsza 25 koron, także fajnie, fajnie. Czyli tak zdrapka milion flax się nie poddaje. Jeszcze musi zdobyć w tej zdrapce 50 koron przynajmniej, żeby zremisować, żeby doprowadzić do remisu. Czy się uda? No zobaczmy. A może coś więcej? Kto to wie? Szukamy. Pierwsza kwota 250. Druga 250. Uuu, zaczęło się grubo. 250 to jest premia, tutaj jest ich aż 14,5 tysiąca. No może? Fajnie by było, nie powiem. Okej, szukamy. Te 250 razy 3. 100 tysięcy. 10 tysięcy. 10 tysięcy po raz drugi. Oj. 25 tu się odkryło. Odkrył się też milion oczywiście. Na zachętę. Jest i 50. I uwaga, uwaga, czy coś tu będzie? Jest milion. Niestety, tak się ładnie zaczęło, ale skończyło się fatalnie. Jeszcze tylko wam pokażę, czym dzisiaj drapiemy. Ta jedna koronówka norweska. Z taką dziurką. Dobra. Ostatnie drapanko. Ostatnie pole ścierne. Uwaga, uwaga. Czy milion da radę, czy nie da radę? 25, 500, 500 po raz drugi. Jest i 1000. I uwaga, uwaga.
Jest 10 tysięcy, jest 10 tysięcy. Nie, dlaczego? Możemy troszkę oddalić, bo już podrapaliśmy to, co mieliśmy zdrapać. Także jeszcze raz, jak tutaj to było? Sprawdźmy. Tutaj mamy w tej zdrapce gra o milion tylko. Ta zdrapka pusta, ta zdrapka też pusta. I mamy tutaj 25 koron, czyli na 3 drapingi jedna zdrapka się zwróciła. 25 koron. A w zdrapkach BMW, uwaga, uwaga, tu mamy tak. Ta zdrapka jest pusta, a te dwie zdrapki są trafione. Tu mamy 25 koron i tutaj mamy 25 i 25, czyli 50. Czyli summa summarum mamy stówę z powrotem w drapingu. Także nie jest aż tak źle. A pojedynek wygrał zdrapki oczywiście BMW. Tudu! Nie trafiliśmy tutaj samochodu, ale może tam innym razem się trafi. Jeszcze będę tą zdrapkę na pewno drapał. I tą, i tą też. Ta też mi się podoba, za milion. Podobają się te zdrapki. Będą na moim kanale jeszcze pewnie wielokrotnie. Ja już się z wami dzisiaj żegnam. Jeszcze raz, ostatni raz wam powiem, przypomnę, ostatni raz, trzeci już dzisiaj w tym odcinku na dole tutaj pod filmikiem film <laughs> no też film. Link do mojego drugiego kanału. Zapraszam, jak ktoś potrzebuje relaksu, odpocząć. Zapraszam, wejdźcie tam, popatrzcie sobie na zwierzątka, na ładne widoki. Tam jest dopiero kilka filmików, ale dość często wkładam nowe filmy, także jest na co popatrzeć. Ja się z wami dzisiaj już żegnam. Dziękuję za uwagę i życzę wam miłego dzionka. Trzymajcie się, hej!